Pierwsze rzeźby Marianów stanęły na deptaku przy kortach tenisowych w październiku 2019 roku i szybko stały się popularne zarówno wśród mieszkańców, jak i turystów. Teraz kolejną figurkę mewy znajdziemy na skwerze Pionierów obok miejsca, gdzie co roku rozstawia się alejka kolekcjonerska. Do rodziny 13 rzeźb mew dołączył w sobotę Marian Kolekcjoner.
W przyszłym roku Kołobrzeski Klub Kolekcjonera będzie obchodził swoje ćwierćwiecze istnienia. I żeby Państwu uzmysłowić, jak jest to długi okres czasu, to można żartobliwie powiedzieć, że w czasie, kiedy Klub Kolekcjonera rozpoczynał swoją działalność, niektóre z tych rekwizytów, które są obecne dzisiaj na stoiskach kolekcjonerów, miały zaledwie wartość użytkową, a dzisiaj można je spotkać i podziwiać właśnie w tej alejce. Proszę Państwa, ta alejka to już tak naprawdę na trwałe wpisała się w klimat i w charakter Skweru Pionierów, a do alejki i do kolekcjonerów wprowadził się kolejny Marian, Marian Kolekcjoner. Będzie to już 14. rzeźba na terenie naszego miasta, która powiększyła rodzinę kołobrzeskich Marianów.
Giełda organizowana przez klub w następnym roku już po raz czwarty będzie miała ciągłość 142 dni i tym samym jest to najdłuższa giełda kolekcjonerska na świecie.
Jesteśmy też również, będziemy zabiegać o to, żeby zgłosić naszą giełdę, nasz klub kolekcjonera do najdłuższej giełdy na świecie, do Księgi Rekordów Guinnessa. Dziękuję wszystkim, którzy dobrze otaczają się i odwiedzają naszą alejkę kolekcjonera. 24 lata już działamy, na następny rok jubileusz 25-lecia.
Te sympatyczne mewy powstają za sprawą grafika Dariusza Jakubowskiego oraz rzeźbiarza Romualda Wiśniewskiego.
Cieszę się, że przełamaliśmy magiczną cyfrę 13 i jest 14 Marian, kolekcjoner. Powiem szczerze, że przy nim miałem najmniej pracy, bo kolekcjonerzy mieli tak określone swoje jakieś tam wymagania, jak ma wyglądać, że w zasadzie nie musiałem nic robić. Najwięcej pracy miał pan Romuald.
No chyba tak, chyba najbardziej skomplikowany tym razem. Ponieważ, znaczy no właśnie, no ale było trochę takich drobiazgów, gdzie tam jeszcze od siebie dodałem pewne rzeczy, żeby to było tak fajniej, myślę.
Zobaczymy.
Także troszeczkę było takiego dodatkowego dłubania poza tym samym jakby Marianem, czyli ten album. No troszeczkę było też skomplikowane, bo jest element lupy dodany. Mam nadzieję, że długo będzie ta lupa, że nie zostanie wybita i nie trzeba będzie reperować.